To w tamtą stronę czy w którą?
No? To się dzisiaj naszły pewne przemyślenia z rana i chciałem się z wami podzielić tym wszystkim.
Moja...
Słuchamy.
Moja równowaga snu została zachwiana. Ja normalnie pierwszego dnia wróciłam o godzinie piętnastej i ja już chciałam spać, już mi się oczy kleiły. I ja normalnie kiedyś na tym rowerze zasnę, tak mi się ten sen zbiera. Po prostu ja powinnam sobie teraz pójść spać i spać do godziny osiemnastej i byłoby może dobrze. A jest godzina dziesiąta.
Nie ma jeszcze dziesiątej.
No jeszcze nie ma, no właśnie. Naprawdę, moja równowaga snu została zachwiana.
Witam wszystkich widzów na kanale. Dzisiaj ruszamy dalej. Już jesteśmy po śniadanku. Wszyscy, można powiedzieć, wyspani i wypoczęci, choć przed chwilą relacja Tosi była jednak inna. Zbieramy się, choć słabo to widzę u co niektórych. I zaraz ruszamy w rejon Stawów Milickich. To jeszcze ostatni region, w którym dotarliśmy rowerami normalnie i który już zwiedziliśmy wcześniej, bo już następnego dnia będziemy na rejonach, na których jeszcze rowerami nie jeździliśmy. Do zobaczenia w dalszej części relacji. Proszę Państwa, idziemy zabrać nasze rowery. Skąd? Z toalety dla niepełnosprawnych. Musimy je najpierw odkuć ze wszystkich zabezpieczeń, które tu mamy. O! Jeden rower odkuty. Proszę się cofnąć, operatorzy kamer, bo ja muszę tu pozamykać. Mamy jeden. Teraz drugie zapięcie. O, nie chce się otworzyć. O, poszło. Drugie zapięcie. I wyjeżdżamy pierwszą maszyną.
Teraz bierzemy drugi rower Antoniny,
Operatora.
operatora kamery, który w tej chwili nagrywa, już się obudził i ma siłę do jazdy.
Do nagrywania, mi się podoba nagrywanie.
Nagrywanie się jej podoba, jazda mniej. Halo, halo, czy nas słychać? Bo operator gdzieś zaginął. Mamy ostatnie mocowanie na szekle zabezpieczające nasze sprzęciory przed niepowołanym dostępem osób trzecich, czyli złodziei.
Ja to wiem. Wiem.
Szekla jest zrobiona. Proszę, taką mamy szeklę.
To od mojego roweru.
A tak wyglądają nasze zabezpieczenia. Mamy jeszcze alarm, ale go nie zakładaliśmy dzisiaj, bo w toalecie były rowery schowane. Uwaga, bo cofam następnym sprzętem. Teraz mój rower. Robimy wyjazd. I ostatni rower Katarzyny. Więc ruszamy. Jesteśmy już po nocy w hotelu. Przed nami stawy milickie. Wszyscy o, powoli gotowi. Dopinamy ostatnie sakwy. Już mamy prawie że sprzęt pozakładany. Zrobiony. Został jeszcze koszyk do Tosi. I mała sakiewka na mojej ukochanej. I jak to zrobimy, butelki z wodą zaczepimy, to będziemy mogli ruszać. Do zobaczenia na trasie. No i wyjechaliśmy z Trzebnicy, z naszego hotelu i zaczynamy kierować się w stronę Stawów Milickich. Dzisiaj będzie najbardziej y, krajoznawcza i krajobrazowa trasa jak do tej pory. Y, jak widać, szlak już jest wspaniale dla rowerzystów przygotowany, ścieżka wyznaczona, więc ruszamy w drogę. Franiu już narzeka na krzaki z prawej strony z barierki, ale nam to nic nie szkodzi, jedziemy dalej.
I w takim oto pięknym miejscu jesteśmy. Za nami jeziorko. O, wspaniałe. Proszę. A tutaj jedzie nasza żystka Kasia. Przebija się przez piach. Za chwila schodzi i prowadzi niestety, bo trafiliśmy ponownie na piach. Teraz to już nie nasz skrót, tylko taka trasa. Gdzie ona jest? Co? Cicho, cicho, poczekaj.
I
Zamknij.
komary nas atakują. Muga nas atakuje, znaczy muga nas chroni, komary nas atakują.
Nie wiadomo, czy chroni, bo dopiero testujemy.
Stań z drugiej strony.
To się dopiero okaże, jak testujemy.
Chroni. W Grecji sprawdziłam, a tam jest dziesięć razy więcej komarów.
Mówisz?
No.
A przed nami taka piękna ścieżka na starej linii kolejowej. Niestety nie możemy nią jechać, ponieważ nasza trasa R dziewięć
Kierownik zaplanował prasę inaczej.
biegnie w tamtym kierunku, widać na drzewie pomarańczowy znak. Więc nie da się inaczej. Musimy jechać zgodnie z trasą.
A to pojechaliśmy niezgodnie.
A tą świetną drogą asfaltową, a w zasadzie betonową, na starej kolejce wąskotorowej niestety nie pojedziemy.
Czemu wy zawsze musicie wybierać to gorsze?
Przed chwilą mieliśmy kraksę. Antonina się przewróciła, ubrudziła koszulkę, ręce umyła wodą z butelki i żyje.
No.
Jak jest?
Źle.
Źle. Czemu wy zawsze musicie wybierać tą gorszą drogę?
Fajnie.
Jak mamy drogę, która nam prowadzi dobrze, asfaltem, to wybieracie tą szutrową. Jak mamy drogę szutrową, to wybieracie, to nie, nie chcecie zmienić na tą, tylko jedziecie dalej szutrową. No.
My jedziemy R dziewięć, a że ktoś tak zaplanował R dziewięć, to ja nie wiem dlaczego. Bo jak pojedziemy tą asfaltową, to nie dojedziemy gdzie?
Na dworze.
Nad morze, dokładnie, Franiu.
A w sumie to do hotelu, który nie wiem gdzie jest. Idzie burza.
Mijamy właśnie drogę leśną, to jest droga do Łąk, a nasza turystyczna Kasia mówi, że już tu byliśmy. I zaraz zapytamy gdzie i kiedy.
Tu byliśmy.
A tu byliśmy.
Tak.
<laughs> Tak, a kiedy?
I byłam zła, że jest tyle piachu i że już więcej tu nie przyjadę. I teraz jestem znowuż.
Aha, a skąd przyjechaliśmy kiedyś?
Stamtąd. I jechaliśmy tam, gdzie dzisiaj. Tam.
I jesteśmy w lasach, jak to my zawsze robimy. Na trasie R dziewięć mamy do Wrocławia pięćdziesiąt trzy kilometry, trasa Bałtyk-Adriatyk.
Nie ma wyprawy, w której nie będziemy w lesie.
Proszę bardzo spojrzeć. R dziewięć. Taka oto piękna okolica. I oddajemy kamerę Antoninie. Nawet jest strzałka i drogowskaz do punktu czerpania wody, a ponad nim piękna kapliczka, którą można sobie obejrzeć. Taka oto w lesie. Proszę bardzo. Kamerzysta ostrożnie się nie przewrócił. Dobrze, to do zobaczenia na trasie.
Proszę Państwa, dojeżdżamy w tej chwili do rzeki Barycza, czy Barycz, w zasadzie Barycz. Za chwilę będziemy przejeżdżać jaz wodny i powoli zbliżać się do połowy trasy na dzień dzisiejszy. Zostanie nam jeszcze jakieś dwadzieścia kilometrów, nawet już chyba przekroczymy tą połówkę. Ale trzy czwarte jak na razie trasy to mamy las. Jest, jak widać, bardzo przyjemnie. Poza niestety momentami piachem. Jest bardzo sucho w lesie i piach potęguje utrudnienia na trasie. Ale jakoś sobie radzimy. Do zobaczenia na jazie wodnym.
Drugie śniadanko w takich okolicznościach przyrody.
Mała przerwa na śniadanko. Franek wcina, a w zasadzie wyjada nutellę z pudełka i bułką zagryza. Tutaj mamy piękny jaz.
Z drugiej strony jest napis, to jest
A na końcu Katarzynka. Dojechaliśmy do jazu wodnego, czy też śluzy, ale chyba bardziej to jest jaz wodny, bo śluza służy do zmiany wysokości przepływu, a to jest jaz zbudowany na rzece. Jest to rzeka Barycz. Robimy chwilowy postój na śniadanie oraz na przegryzki typu jabłko. Śluza powstała w dwa tysiące piętnastym roku. Jest w całości wykonana z drewna, obmurowana betonowo. Widać na bokach, jak wysoki był kiedyś poziom wody, a obecnie jak niski jest. Świadczy o to o tym, że jednak jest susza w lasach. Jaz powstał w ramach Europejskiego Funduszu Rolnego w dwa tysiące piętnastym roku, jak wspomniałem. Zaczyna trochę wiać, więc czas niedługo się zbierać. Natomiast przed nami wspaniała rzeka, bardzo urokliwa, naprawdę sprawia wrażenie dzikiej i świetnie można nią spłynąć kajakowo i mieć wspaniałe wspomnienia. A my ruszamy dalej w drogę, żeby nas, broń Boże, nie złapał jakiś deszczyk.
Przejeżdżamy przez most i potem już będzie droga dalej.
Ostrożnie tam. Nie, wejdź, zejdź, odrzuć gałąź i nie przejeżdżaj. Chcesz uszkodzić rower i później...
Przecież nie przejeżdżam.
Dobrze, no to raz, to raz dwa.
Zatrzymałem się. Zatrzymałem się, a ty krzyczysz.
Nie krzyczę, tylko się pytam.
Tak, pytał się na pewno.
No to nie było takie pytanie.
Dobrze, jedźcie, bo już zaraz mama dojedzie, będzie znowu korek. Proszę bardzo, do Poznania sto pięćdziesiąt jeden kilometrów. Będziemy tam za niecałe dwa dni. Wszystko przed nami, Poznań będzie nasz. Z tą ekipą z tyłu damy radę wszędzie dojechać. Co tam ekipa, jak humory?
Wreszcie asfalt!
Jedziemy?
Jedziemy sprawdzić, co przed nami, ale to chyba są łabędzie. Choć mama mówi, że czaple. My z Frankiem ruszyliśmy w powolną podróż za czaplo-łabędziami.
Czym?
Łabędzie! Uważaj, żeby cię nie zaatakowały.
Ale mają czarne łapska.
Mają, mają. Nie zbliżaj się do nich, bo one przechodzą na drugą stronę drogi. Tutaj nie ma pasów dla łabędzi. Co za łabędzie. Chyba cię nie polubiły.
Ja się jej boję. Ona na mnie zasyczała. To ty to zrobiłeś, ja to nie wiem. Gdzie?
To są łabędzie.
Ja się jej boję. Ona tak zasyczała.
Piękne łabędzie przed nami.
To jest para.
Parka łabędzi pięknych.
Ona kupę.
I Franciszek, który omija ich kupy. To są atrakcje na trasie. Takich atrakcji nie ma na YouTubie ani w telewizji. Ani w komórkach. Chyba że ktoś je nagra. Taki szaleniec jak ja. Dobra, musimy je ominąć. Nie mamy wyjścia. Ja mam gaz.
Mam. Na łabędzie. Dobra, Franek, jedziesz pierwszy.
Ale czemu ty powinieneś, bo ty masz gaz.
Nie, jedziesz pierwszy. Ja nie będę ich gazował, chyba że będą cię atakować. No, ale one teraz idą po drugiej stronie, no prze... No.
Ja nie przejadę pierwszy, ja się ich boję. To to jest pierwszy, ja się ich boję.
Nie jeździ po tej trawie, tylko przejedź bokiem.
Ja się ich boję.
No przejeżdżaj, raz, szybko.
Ja się ich boję.
No jedź.
No ja nie pojadę. Ja nie przejadę.
Ja jadę koło ciebie.
Jedź.
Ja się ich boję.
No jedźcie.
Ja się ich boję.
No już. Jedź. Franek, jedź, jest miejsce. Powoli opuszczamy rejon Stawów Milickich. Zaczynamy kierować się w stronę Wielkopolski. Do noclegu mamy jakieś piętnaście kilometrów, więc myślę, że w ciągu niecałej godziny będziemy na miejscu. Pogoda dopisuje, słonko świeci. Trochę wiatr wieje, ale nie jest ciężko ani źle. Obiad zjedzony. Co tu mamy? Co tu widać?
Najnowsze okazy koni.
Ale chude te konie.
Nie.
No jak ten jeden żebra mu widać. A tu mały taki leży.
Frankowi też widać żebra.
Frankowi żebra widać?
Mnie widać.
Mi też. A nie jestem wcale chuda.
Mm. Piękne koniki na trasie.
Trzeba zaichochać. To się umiesz ichochać?
Co zrobić?
Mm. Zaichochać.
Nie znam takiego sformułowania.
Trzeba pociągać.
I tak oto dzieci spragnione konia.
Szlaban graniczny w Baranowicach. sześćset metrów.
Czyli tu jest granica gdzieś?
Co? Tak, to to. Jedziemy? Jedziemy.
Jedziemy.
Niestety dźwięk się znowu nie nagrał. Natomiast my jesteśmy w miejscu szczególnym. Jest to dawne przejście graniczne pomiędzy Niemcami a drugą Rzeczpospolitą. Jest to oryginalny szlaban. Krótka lekcja historii dla dzieci podczas podróży. Poznań sto trzydzieści trzy kilometry! I dotarliśmy do Wielkopolski. Jesteśmy w Pakosławiu, a przywitał nas taki oto wuj.
To jest normalnie jakiś kibic.
To jest wuj Mirmiła.
To jest rycerz.
Rycerz Pakosław.
O, rycerz Pakosław.
Rycerz Pakosław z rodu Ady...
Adwańców. A, Awdańców.
Awdańców.
Franek, kto to jest?
Rycerz.
Jak on się nazywa?
Pakosław.
Pakosław to miejscowość.
A.
To on tak się nazywa.
Tak się nazywa rycerz Pakosław?
No tak.
A z jakiego rodu on jest?
Awdańców.
Awa, Awdańców.
Awdańców.
Założyciel osady.
Założyciel?
Założyciel osady Pakosław. Przesuń tata bramę w lewo.
Poczekaj. Mama sprawdzi furtkę.
Cała ufajdana.
Czym? Uważajcie, czy nie ma psów.
W sumie to wiesz, to mogą być. A mi się wydaje, że kiedyś tu byliśmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My do państwa.
Dobrze, proszę tam e, za tam. E, za budynek ja już idę.
Dobrze.
Chodź w cień, młody, w cień. Jak jest możliwość, to najczęściej stawać w cieniu. Dotyczy to wszystkich.
No idę przecież, no.
Już nie wieje, to jest ryzyko, że je poprzewraca. No ja tam zaraz pójdę, zobaczę, czy tam jest prąd i, i tam je postawię.
No tu można ewentualnie zostawić i prąd stąd pociągnąć.
No na chwilę, ale muszę najpierw zobaczyć, czy jest.
Jesteśmy, dojechaliśmy już do hotelu. Mamy tutaj y, bardzo dobre wyposażenie. Koniec.
Patrz, jak fajnie.
To ja dokończę. Jesteśmy w Pakosławiu, w naszej pasiece Smakulskich. To jest nasz pokój. Tutaj mamy salon w połączeniu z kuchnią. Tam siedzi Franek, nasz prezenter. I zapraszamy do naszej sypialni. Tu mamy sypialnię. Tosia właśnie korzysta z łazienki. To nie obejrzymy. Franek odpoczywa. Oczywiście ciśnie już telefon, jakby nie mógł. Musisz iść do królików, a nie do telefonu. Tosia poszła się kąpać. Warunki mamy całkiem, całkiem. Dzieciaki śpią w piętrówkach, a my w łożu małżeńskim. A potem na pasztet.
No ta piłka jest wszystkie do tego i będziesz miał nowy rekord.